Jak się wkurwił w ogóle, że w niego wjechałem, nie?
Zakolak radio chcę słyszeć.
Oho.
No.
Yy, <clears throat> wschodnie Joshua Road.
<laughs>
Podążamy drogą główną.
To sobie odchrząknął.
Napastnik przyspiesza sto trzydzieści megapaskali, odbijamy w lewo w Seaview
Mega pa...
<laughs>
Road. Napastnik się zatrzymuje.
Mega Pascali.
Lawiruje pod prąd. Co?
Mega Pascal.
Cały czas jedzie pod prąd.
<laughs>
Dobrze, już poprawny ruch dro drogi.
Ruch poprawny, ruch drogi, kurwa.
Przyspiesza. sto dwadzieścia.
Mega Pascal.
To są mile.
Dalej dodaje gazu. Tak jest, sto dwadzieścia megapaskali na godzinę.
<laughs>
Cały czas droga główna. Seaview Road.
Już mogę, kurwa, nie.
Jebany knut.
Wzdłuż jeziora.
O Boże.
Knut ma kadeta. Ale w jego głowie jest detektywem, kurwa.
Bardzo agresywna jazda. Lawiruje tutaj między samochodami. To może się skończyć nieszczęśliwie zaraz.
<laughs>
Oj, tutaj mieli delikatne zderzenie.
Łe, wyrnął, wyrnął.
Odbili w lewo z drogi sześćdziesiąt osiem na Wielką Dolinę Zancudo.
Dobra komunikacja za kolak. O i chuj, no i dobra, no i siemano.
Łe.
dziesięć cztery.
No i był, był Grzesiu, był Grzesiu. No i poszedł.
Patrz, patrz co się dzieje, dobra. Dobra.
A, to taki skrócik, be smart.
Dobra, teraz mnie wkurwiłeś. O, ała. Jest git.
Dobrze, Grzesiu, nie ma problemu.
Jest git, jest git.
<laughs> Nie ma problemu.
Rozbili się! Jezus Maria! Rozbili się, koziołkują! Spadli na cztery łapy, ruszają dalej.
Gdzie oni są?
Żyją, znowu wjechali w znak.
Autodestylacja.
Muszą być w ciężkim stanie, zwłaszcza ten w bagażniku.
Będzie strzelane, drodzy państwo.
Na czerwonym lecą, na czerwonym, ludzie na światłach byli.
Tym się jeździ ciężko. Ludzie na światach. Ja nie mogę się śmiać, jechać jeszcze takim autem, którym jadę drugi raz w życiu.
Odbijamy w lewo, w Aby Milton Highway.
<laughs>
Gnają pod prąd, odbijamy w prawo.
Nie mogę, kurwa.
A B, Milton, Quay.
Słucham.
Ja pierdolę,
Ała.
dziesięć cztery.
Grzechu!
Nie mogę tak jechać.
Mijamy Arkadius.
Przestań mu kazać komunikować radiowo, kurwa.
Odskręcamy w prawo San Andreas Avenue.
No.
Objeżdżają budowę, objeżdżają budowę.
Gdzie? Gdzie są?
Będą wyjeżdżać zaraz.
Szybko skakują na autostradę.
Zatrzymują się! Będą patyki! Mamy patyki!
Zaznacz mnie, zaznacz mnie, ja nie widzę
Patyki na autostradę.
Auto
telefon.
Tutaj, tutaj, tutaj.
zamknięte!
Przesiadka. Czego?
Stój, Grzesiu, stój, Grzesiu. Stój, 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 Grzesiu.
No.
Napierdalają z mostu! Proszę o autoryzację!
Jedziemy, jedziemy, Grzesiu, jedziemy.
To skacze, czy nie?
Dlaczego się przesiedli?
Nie.
Co nie skacze, kurwa, jak skacze?
No i chuj.
<laughs>
Ta, to był żółte coś.
W którą stronę? W którą stronę?
Ja pierdolę,
No, spokojnie, gibnie.
Eee,
Grzechu.